Co pani chce?
E, ja, ja, ja chcę kebaba.
Pięć kilo?
E, tak, kebab rolo pięć kilo.
Marcin! Szykuj kebaba pięć kilo! Wie pani, pani poczeka, to będzie, ja pani jak zrobię, to pani mi da. Chwila. Marcin! Pięć kilo kebab dla pani!
A, a on duży jest?
Proszę pani, pięć kilo to jest.
To dużo czy, czy mało?
Cepa, pani! Marcin! Rob! To będzie pięćdziesiąt złotych.
Proszę.
Marcin! Zrobiłeś? Poczeka pani chwileczkę, bardzo przepraszam, mój mąż jest bardzo głuchy. Wie pani?
Wie pani.
Okej. Okay. Z posypką?
Tak.
Ale żem się wyjeba.
Dzięki.
Pięć kilo. Marcin! Zarobiliśmy pięćdziesiąt złotych!
Boże, patologia.